Zawód Typer. Największa społeczność bukmacherska w Polsce. Cześć, witajcie na kanale Zawód Typer. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o dwóch niezwykłych pokoleniach reprezentacji Norwegii, które w pewien sposób są ze sobą połączone. Lata 90. to była złota era norweskiej piłki nożnej. W 1994 roku Norwegia zajmowała czwarte miejsce w klasyfikacji FIFA. I nie był to przypadek. W tamtym czasie zakwalifikowała się na Mistrzostwa Świata i również 4 lata później. W meczach o punkty wygrywała m.in. z Holandią, Anglią, Meksykiem, Włochami i Turcją. Na Mistrzostwach Świata 98 pokonali Brazylię 1-0. Trenerem reprezentacji kraju liczącego zaledwie 4 miliony mieszkańców był legendarny dla Norwegów Egil Olsen. Był on prekursorem używania analizy wideo. Wiedział też, że aby pokonać najlepszych, Norwegowie muszą być, jak sam mawiał, sprytniejsi. Słynne było powiedzenie, że Norwegia musi być mistrzem grania bez piłki. I faktycznie, Skandynawowie wyrobili sobie reputację bycia najszybszymi i najwytrzymalszymi biegaczami wśród piłkarzy. Najlepsi Norwegowie zaczęli grać w Premier League dla takich klubów jak Manchester United, Liverpool, Tottenham czy Chelsea. Nazwiska Solskjaera, Johnsena, Haalanda, Bohinena czy Tore André Flo były znane kibicom na całym świecie. Norwescy piłkarze zdobyli Wyspy Brytyjskie jak ich przodkowie, Wikingowie, 1000 lat wcześniej. Wspaniały czas jednak się kończył. Legendarni zawodnicy zakończyli kariery i z początkiem nowego milenium Norwegia zaczęła tracić na znaczeniu. W 2010 roku zajmowali 44. miejsce, a już w 2015 83. w rankingu FIFA. Byli za Jamajką, Panamą i Arabią Saudyjską. Czasy, gdy Norwegia była postrachem Brazylii czy Niemiec, przeszły, jak się wydawało, na zawsze do historii. Zdarza się, że legendarni zawodnicy przekazują sławę i umiejętności swoim synom. Przykłady to Maldini, Schmeichel czy Cruyff. W przypadku Norwegów wydaje się, że całe niezwykłe pokolenie lat 90. odrodziło się w młodych zawodnikach. Podobnie jak ich poprzednicy opierają swą grę na sile i szybkości. Wydają się jednak mieć jeszcze większą pewność siebie. Widać też, że wyszkolono ich na świetnych technicznie piłkarzy. Co niezwykłe, aż 5 z młodych reprezentantów Norwegii, którzy zaczynają być zauważani w całej Europie, związanych jest z zawodnikami złotego pokolenia lat 90. Emil Bohinen, syn byłej gwiazdy Nottingham Forest i Derby. Markus Solbakken, syn znakomitego pomocnika Wimbledonu. Kristian Thorstvedt, syn bramkarza Tottenhamu. Thomas Rekdal, bratanek znakomitego pomocnika i oczywiście Erling Haaland, syn obrońcy Leeds i Manchesteru City. Poza nimi Norwegia może się jeszcze pochwalić kolejnymi bardzo obiecującymi zawodnikami młodej generacji. Martin Odegaard, Sander Berge czy Morten Thorsby dysponują świetną techniką i szybkością.
Dzięki tej nowej generacji Norwegia znów po latach stanęła przed szansą gry w wielkim turnieju. Zakwalifikowała się na Mistrzostwa Europy. Mały naród, który w swojej piłkarskiej historii tylko raz cieszył się krótką erą wspaniałych sukcesów, ma wielką szansę, by to powtórzyć. Czy synowie gwiazd sprzed 20 lat i ich koledzy spełnią w najbliższych latach te oczekiwania? A jakie są wasze przewidywania? Jak daleko na Mistrzostwach Europy 2021 zajdzie reprezentacja Norwegii? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Na dziś to już wszystko i do zobaczenia!